Cześć widzowie! Lucifer Morningstar jest diabłem, który nudził się w piekle, przez co otworzył swój własny klub nocny w Los Angeles. W dzisiejszym odcinku więc odpowiemy sobie na pytanie, jak jest potężny. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Lucyfer początkowo był archaniołem, który został zrzucony do piekła, ponieważ jego ojciec miał taki kaprys, przez co torturował dusze ludzi przez eony, przez które też umacniał swój tytuł władcy piekła, którego zawsze wszyscy obwiniali o zło. Jako najpotężniejszy i jeden z najstarszych aniołów, jest on niezwykle silny i wykazano, że był największym aniołem Boga. W swojej ludzkiej formie może rzucić dorosłym mężczyznom na odległość dwudziestu pięciu metrów, wyginał pręty czy rękami zatrzymywał pojazdy, a w jego szatańskiej formie jego moc wielokrotnie wzrasta, mogąc najpewniej podnieść grubo ponad sto ton. Lucyfer jest niezwykle szybki, mogąc pojawiać się i znikać w mgnieniu oka, a używając skrzydeł może latać szybciej niż prędkość światła oraz jest bardzo wytrzymały z racji, że żadna ludzka broń nie może go zabić, ponieważ do piekła może odesłać go jedynie broń wykuta w niebie albo piekle, a jego duszę może zniszczyć jedynie ostrze Azraela, zdolne do przecinania rzeczywistości. Ma nieludzki refleks, dzięki któremu może łapać na przykład noże lecące z zawrotną prędkością czy po prostu z bliskiej odległości i właśnie dzięki temu wygrał tyle pojedynków, a także ma ogromną zręczność i precyzję, w czego wyniku może trafić w każdy cel rzucając na przykład oponą i dlatego nie używał żadnej ludzkiej broni. Posiada znacznie przyspieszony metabolizm, co nie pozwala mu się upić i wszelkie używki na niego nie działają, co też neutralizuje każdą truciznę i szkodliwe substancje, a jeżeli coś na niego wpłynie, to ten efekt szybko zostanie przez jego ciało usunięty. Lucyfer potrafi się bardzo szybko leczyć, przykładowo leczy ogromne rany do maksymalnie kilku godzin, a zwykłe rany takie jak przecięcia nożem regeneruje w parę minut, a jego jedną z ciekawszych mocy jest ukazywanie pragnień, co działało prawie na każdego, chyba że ktoś postradał rozum i nie był w stanie samodzielnie myśleć. Ukazywanie pokus działało w taki sposób, że Lucyfer patrząc na osobę robił głupią minę, a tak serio to ludzie wtedy stawali się bardzo podatni na sugestie, prośby czy rozkazy Morningstara, z czego wyjątkiem jest Chloe Decker, która była bezpośrednio stworzona przez Boga, przez co spojrzenie Lucyfera na nią nie działa, co zresztą dosyć go zdziwiło. Lucyfer ma ogromną wiedzę na każdy temat, przykładowo potrafi perfekcyjnie posługiwać się każdym językiem, a także rozumie mentalność, emocje, słabości i potrzeby ludzi, co mówi nam, że jest genialnym manipulatorem, a o jego mądrości świadczy fakt, że na własne oczy widział, jak została stworzona Ziemia i być może również cały wszechświat. Co niesamowite, Lucyfer mógł komunikować się z duchami, jak i również może wskrzeszać zmarłych, ale działa to nieidealnie, ponieważ mógłby albo wyciągnąć kogoś z piekła tworząc nowe ciało, albo wskrzesić kogoś od razu na ziemi, lecz wtedy dusza wejdzie do innego ciała, pozyskując nawet inną płeć, więc taka opcja mogłaby się komuś nie spodobać. Lucyfer może lewitować albo poruszać czymkolwiek za pomocą telekinezy, a najpotężniejszą kartą atutową Lucyfera jest jego kuriozalnie wielka armia demonów, ponieważ oprócz swojej boskiej potęgi miał też na rozkazy armię bardzo potężnych i nieśmiertelnych upadłych aniołów, dzięki którym mógł rozpocząć apokalipsę albo wytoczyć wojnę niebu.
Podsumowując, Lucyfer jest po prostu wszechmocnym szatanem, mogącym sprowadzić na ziemię Armagedon i zniszczyć cały świat, już nie mówiąc o tym, że przez chwilę był Bogiem, ale oddał władzę swojemu bratu Amenadielowi. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co byście chcieli na kolejny film. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!